Święta, święta, przygotowania do świąt. Ozdóbki są. Jeszcze jest ciepło na balkonie. Już mamy ustrojone, uszykowane. Tylko rybka czeka. Czeka na pieczenie. Dzisiaj złowiona, dzisiaj <laughs> już przygotowana do... Będzie lada moment smażona. Zobaczymy, jak to te święta. Czy śniegu, trosz-, czy śniegu troszkę nam spadnie, nie wiemy. Widać jesień, zima przeplata się. Samochodziki buszują na ulicy. Robią jeszcze szosę. Zobaczymy, jakie stroiki będą. No i rybka, rybka. Świąteczny karp. Polska tradycja. I miłego świętowania. Wszystkiego najlepszego.